Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten wtorkowy poranek i zapraszam Was na kolejną kromkę słowa. Posłuchajcie słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść pierw wnętrze kubka, ażeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. W świecie biblijnym słowo biada używano na przynajmniej trzy różne sposoby. Po pierwsze, niekiedy było to wybuch emocjonalnego żalu, taki jakiego można by się spodziewać przy opłakiwaniu zmarłych. Po drugie, funkcjonuje ono jako wykrzyknienie przykuwające uwagę słuchaczy i wzywające ich do wysłuchania się słowa wypowiadane przez Pana. I wreszcie po trzecie, wyrażenie to może odgrywać rolę zapowiedzi zagłady czekających grzeszników, którym najbardziej grozi Boży Sąd. Dzisiejsze biada zostało użyte w tym trzecim znaczeniu. Dzisiaj Jezus, wypowiadając te słowa do uczonych w piśmie i faryzeuszów, kieruje je również do nas. Po co? Dlatego, że po to też, że potrzebujemy spotkań w prawdzie z Jezusem, żeby On mi pokazał to, czego nie widzę. Bo często dostrzegamy jakieś drobne szczegóły, a nie dostrzegamy rzeczy najwyższej wagi. Może tak być, że mogę nie dostrzegać spraw najważniejszego kalibru, które czynią mnie ślepcem w duchowej drodze. Jezus ma tę mądrość, żeby mi pokazać to, czego nie widzę. A to jest konieczne do tego, żeby mnie nie spotkała zagłada na sądzie Bożym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.